W sumie teraz jak tak pomyślałam, to rzeczywiście.
Kochani, słuchajcie, jaka historia. Jestem na dworcu w Poznaniu. Wysiadłem sobie z pociągu, a tu jakaś kobieta do mnie mówi: dzień dobry, panie redaktorze. No i gadka, szmatka, to jest ta kobieta.
Aha, dzień dobry, witam.
Powiedz coś o sobie.
Nazywam się Lidia Pilewska. W sumie magazyn Network zmienił moje życie. Tutaj nawet mam jeden z moim sponsorem Jarosławem Łuczakiem. 20 lat mieszkałam w Stanach. Półtora roku temu wróciłam do Polski. Głównie ze sprawy rodzinne. Miałam doświadczenie z marketingu sieciowego, no i wiedziałam, że chcę się tym zajmować profesjonalnie w Polsce.
W Stanach coś robiłaś?
W Stanach głównie tam pojechałam do szkoły, tam skończyłam szkołę, ale byłam też w różnych networkach, w różnych firmach marketingowych i wiedziałam, że bardzo ważne jest, z kim się współpracuje. Miałam już...
Jak ja to mówię, znaleźć tego topowego lidera, uczepić się go.
Dokładnie tak. I zależało mi, żeby firma była dla każdego, dla młodego, dla starego, na każdą kieszeń, żeby nie trzeba było inwestować pieniążków. No i znalazłam firmę FM.
Jak znalazłaś tego oto faceta?
A tego faceta, Jarosława Łuczaka, znalazłam właśnie na okładce magazynu Network. Wtedy był razem z drugą panią na okładce. Z tyłu jest lista wszystkich firm, które są w Polsce. I ja przeleciałam przez wszystkie firmy, przez plany marketingowe, no i wybrałam firmę FM Group.
Dokładnie.
I jak przeczytałam wywiad z Jarosławem Łuczakiem, Jarek jest moim rocznikiem i Jarek był przedsiębiorcą. Ja też jestem przedsiębiorcą, zawsze pracowałam dla siebie. I jak przeczytałam ten artykuł, to wiedziałam, że chcę z Jarkiem współpracować.
No i co, skontaktowałaś się z nim?
No i tak, napisałam list, bo tam do firmy i poprosiłam o współpracę.
Jak jeszcze raz mi, Jarek, powiesz, że publikacje w Network Magazynie nic nie dają.
No, więc <laughs> znalazłam, napisałam, potem dostałam maila, byłam cała podekscytowana, bo to było tak, że ja przyleciałam w styczniu, podjęłam decyzję, że wracam do Polski, kupiłam magazyn i z tym networkiem leciałam do Stanów. I ze Stanów napisałam list <laughs> i będąc jeszcze tam zaczęłam pierwsze rozmowy z Jarkiem i jak wróciłam, to stąd właśnie z dworca głównego z Poznania pojechałam pociągiem do Katowic na rozmowę. Po 3 godzinach byłam w biznesie. I taka jest moja historia.
Kiedy to było? Ile działasz?
Zaczęłam działać w zeszłym roku latem, czyli tak rok z kawałkiem jestem w biznesie.
I jak ci idzie?
No super.
Tak?
Właśnie wróciłam z Hiszpanii, bo tam rozkręcam też biznes.
W styczniu planuję polecieć do Dubaju, też właśnie będę rozkręcać FM-a. No i ogólnie planuję moją przyszłość w Polsce z firmą FM i z Jarosławem Łuczakiem i nie wyobrażam sobie lepszej współpracy.
No to super.
No, to chyba wszystko.
No to powiedz jeszcze, co powiedziałaś, takie magiczne zdanie, zanim włączyłem kamerę. Że Network Magazyn...
Tak, no właśnie, magazyn Network zmienił moje życie.
O to mi właśnie chodziło.
<laughs> Tak, tak, tak. Właśnie nie.
No to będzie fajna publikacja.
<laughs>